W dzisiejszym odcinku programu Prawdziwy Gracz dla każdego gamingowego twardziela porozmawiamy sobie o tym, dlaczego smartfony dla graczy są jak domki dla lalek. Kto pisze te scenariusze? Nie no, ale serio, no lalki nie potrzebują specjalnego domku, bo równie dobrze mogą sobie pomieszkać w regale. <laughs> Przepraszam, Cindy. Ale jeżeli taki domek mają, to zabawa staje się bardziej przyjemna, a do tego macie fizyczną i psychiczną przewagę nad słabiakami, którzy takiego domku nie mają. No i właśnie podobnie jest z tak zwanymi smartfonami dla graczy, bo jeżeli macie fetysz operacji stóp albo marzycie o tym, żeby zrównać z ziemią wioskę Dody w Coinmasterze,
I unicestwić wszystkich mieszkańców.
no to nie potrzebujecie telefonu skrojonego specjalnie pod to. Ale jeżeli gracie dużo albo planujecie grać dużo, jak się Wam szlaban skończy za kiepskie oceny na koniec roku, w dynamiczne produkcje, no to po pewnym czasie całkiem sporo pierdółek w takich zwykłych smartfonach może zacząć Was irytować. Na przykład jak matka dzwoni, że macie iść spać, to w smartfonach dla graczy można to wyciszyć. Ja telefony gamingowe od dawna propsuję, bardziej w sumie niż same gry na telefony, a ten film powstał po to, żebyście wiedzieli, na co zwrócić uwagę, kiedy sami będziecie sobie szukali smartfona pod giereczki. I to będą takie rzeczy, które jak usłyszycie, to się Wam będą wydawały oczywiste, ale trudno samodzielnie na nie wpaść. Tak samo jak ja dopiero ostatnio wysnułem przełomową teorię, że jeżeli ktoś zawsze mówi dzień dobry, to prawdopodobnie jest kryminalistą. A jeszcze w tym filmie jest lokowanie produktów w formie przebitek smartfona gamingowego Poco F4 GT, którego recenzję już robiłem, ale spokojnie, Andrzeju, nie denerwuj się, bo ten materiał to nie jest 7 cech Poco F4 GT, tylko za 3 lata też powinien być aktualny. No, to zaczynamy. Jest 1 czerwca 2020. Kiedy byłem mały, babcia zawsze powtarzała mi, że ekran smartfona do gier powinien być jak pies myśliwski, czyli duży, szybki i błyskawicznie reagować na polecenia. Duży, bo jednak w tych bardziej skomplikowanych grach to połowa ekranu jest zawalona wirtualnymi przyciskami i byłoby sympatycznie mimo tego cokolwiek widzieć. Czy nie? I trafiać w te przyciski, w które akurat chcecie. Moim zdaniem tak 6,5 cala będzie ok. Szybki, czyli odświeżanie od 120 Hz i całkiem sporo gier mobilnych wspiera już 120 klatek od Brawl Stars albo Minecrafta. Wow, teraz wygląda jak prawdziwe życie. Po Call of Duty albo Gear Club. I jeżeli sam smartfon jest w stanie uciągnąć te 120 klatek, to różnica jest potężna. Przy okazji fajnie, jeżeli touch sampling rate jest wyższy niż te 120 Hz, czyli telefon patrzy, czy dotknęliście ekranu częściej niż 120 razy na sekundę, a ten Poco ma jeszcze coś takiego, że rozdzielczość czytania dotyku jest wyższa niż rozdziałka ekranu, czyli możecie wcelować w coś z dokładnością do ułamka piksela. To jest pewnie do wyłączania reklam tymi mikrokrzyżykami w darmowych grach. A skoro już o rozdziałce, to moim zdaniem Full HD w zupełności wystarczy, a jeżeli chodzi o typ ekranu, to ja akurat wolę AMOLEDy, ale no nie można powiedzieć jednoznacznie, że AMOLEDy akurat do gier są lepsze.
Moim zdaniem do wszystkiego są lepsze, ale to jest rzecz gustu. A i jeszcze jedno, bo we flagowcach modne są zagięte ekrany i ja jakby stylistycznie bardzo to lubię, ale do gier bym takiego nie chciał, bo te zagięte krawędzie czasami jednak rejestrują dotyk, kliknięcie wtedy, kiedy nie powinny, a w dynamicznej rozgrywce to jest przepis na nieszczęście gotowy. Właśnie kupiłem niechcący 20 milionów kredytów, muszę sprzedać dom. Gry to jest jedyne zastosowanie telefonów, w których coraz mocniejsze procki mają jeszcze sens, chyba że ewentualnie chcielibyście udostępnić swój telefon przestępcom do kopania kryptowalut, to też proszę bardzo. Ja właśnie teraz pracuję nad własną aplikacją i zawsze mówię dzień dobry. W każdym razie to nie będzie super odkrywcze, jak powiem, że Snapdragon 8 pierwszej generacji akurat do gier ma sens, ale dodam jeszcze, że równie istotne jest chłodzenie, no bo po co byłby Wam samochód o mocy 500 koni, gdyby po 2 minutach jazdy ograniczał silnik do parametrów malucha. Te najmocniejsze smartfonowe procesory grzeją się jak cholera i jeżeli to ciepło z nich nie jest odpowiednio odprowadzane, to po 15-20 minutach zmniejsza się ich wydajność, żeby, no mówiąc kolokwialnie, nie zrobiły pozostałym podzespołom grilla, a dla Was to oznacza mniej FPS-ów w grach. Ale właśnie zwykle w smartfonach gamingowych dbają o to chłodzenie bardziej i zwykle te telefony są też większe, co również pozytywnie wpływa na kulturę pracy. Więc podsumowując, wybierajcie mądrze, żebyście zaraz sobie nie musieli sami konstruować własnych zaawansowanych układów chłodzenia. To jest akurat bardzo prosta sprawa. Duży akumulator, bo gry drenują baterię i szybkie ładowanie, bo gry drenują baterię, a wy, jeżeli kupujecie smartfon do gier, to znaczy, że jesteście uzależnieni, nie wytrzymacie bez nich 2 godzin.
Leczcie się!
Tylko że właśnie też duży akumulator potrzebny, bo na NFZ to będziecie czekali w kolejce do przychodni przez 17 godzin. I akurat tutaj muszę, bo mi każą, pochwalić tego Poco F4 GT, bo on ma w pudełku ładowarkę 120 W i ładuje się do pełna w 17 minut. A nawet jeżeli ładujecie go w trakcie grania, to wtedy to ładowanie bardzo rozsądnie troszkę zwalnia, żeby on się nie rozgrzał do temperatury jądra słońca, ale wtedy też wychodzi niecałe pół godziny, czyli wciąż malutko. I końcówka przewodu jest taka, żeby się Wam nie merdał między palcami, jak ładujecie. To zabrzmiało niefortunnie, ale bardzo fajne. To są właśnie te detale. Głośniki stereo, żeby w tej przychodni wszyscy słyszeli, ile macie fragów, albo ewentualnie mogli poznać opinię sympatycznego na temat waszej matki. Nie no, jeżeli akurat nie gracie na słuchawkach, to jakakolwiek przestrzeń w dźwięku jest kluczowa, żebyście od razu wiedzieli, czy strzelają do was z wieżyczki po prawej stronie, czy też może po prostu zapomnieliście wyłączyć na YouTubie tutorialu z robienia popcornu i nadal leci w tle. Zwracajcie też uwagę na mikrofony, bo fajnie, jeżeli jest ich sporo i jeżeli nie zakrywacie wszystkich dłonią, kiedy akurat trzymacie smartfon poziomo.
Żebyście przytłumieni nie brzmieli dla kolegów z zespołu tak, jakbyście dopiero co wyszli z pierdla.
Chociaż w sumie ja bym się bał do takich ludzi strzelać. Dobra, teraz wyjdzie, jakbym mówił specjalnie pod tego Poco. Tak samo jakbym powiedział, że kurczę, idealny smartfon gamingowy powinien ważyć dokładnie 210 gramów i mieć premierę 28 kwietnia, ponieważ wtedy planety w galaktyce Andromedy były najlepiej ułożone pod Fortnite'a. Ale dodatkowe przyciski do gier mobilnych to jest cudo, na tyle, że aż sam polubiłem granie na smartfonie. Macie takie dwa spusty w Poco F4, one są fizyczne i można je też chować albo ustawiać tak, że jak nie gracie, to macie do nich przypisane skróty do latarki albo innego aparatu. No i wciśnięcia tych spustów odpowiadają kliknięciom palcem w dany punkt ekranu i to też sobie sami ustawiacie osobno do każdej gry. Więc to może być na przykład przeładowanie po lewej i strzał po prawej, albo atak po lewej i atak specjalny po prawej, albo skręt w lewo po lewej i po prawej turbo. Tak dla zmyły. Super sprawa, daje ogromną przewagę. Mój szwagier dzięki temu został mistrzem mobilnego Call of Duty. Dziesięciolatkowie go nienawidzą. Niektóre smartfony mają takie spusty po prostu w formie miejsc na ramce, które reagują na dotyk i one też są spoko, ale jednak najlepsze są takie fizyczne, klikalne, bo klik, klik jest bardzo fajne i nawet jeżeli nie lubicie grania na smartfonach, to właśnie dzięki temu możecie je trochę polubić. Coraz więcej smartfonów i to nawet takich dla normalnych ludzi ma wbudowane różne specjalne tryby do gier. I super, bo w nich możecie sobie ustawić nagrywanie pod streaming albo jakieś filmiki, zmienić ustawienia wydajności pod dane gry, ustawienia ekranu albo włączyć tryb nie przeszkadzać, żeby nikt nie mógł wam przerwać. Halo, policja, otwierać! Halo, będziemy zmuszeni otworzyć drzwi siłą. Zostaliście zmuszeni zamknąć mordy siłą. Nie no, to są takie drobnostki, które niezbędne nie są, ale miło, że są. Zresztą gadamy o smartfonach dla graczy, więc no jak możemy mówić, że cokolwiek jest niezbędne. Of course to nie były totalnie wszystkie cechy smartfonów dla graczy, ale pozostałe są albo rzadko spotykane, albo mniej zauważalne, albo po prostu są rzeczą gustu, a nie czymś, co koniecznie musi być. Nie wiem, ten Poco choćby ma taki system, że AMOLED mniej migocze na niskich jasnościach, tak więc granie w piwnicy albo pod kołdrą nie męczy tak wzroku i to sprawdzałem i to jest bardzo spoko, ale no mało telefonów to ma. Albo sporo osób lubi złącze słuchawkowe w smartfonach do gier. Ten go akurat nie ma, ale przynajmniej jest przejściówka w zestawie. No, ja na przykład lubię port podczerwieni, bo sobie nim włączam stary telewizor, pod który mam przypięte PlayStation 2 i dla mnie to też jest cecha gamingowa. Rzecz gustu. I warto jeszcze zwrócić uwagę, czy wasz smartfon będzie na tyle wymiarowy, że sobie do niego bez problemu podłączycie różne akcesoria, takie jak na przykład gripy, pady, podstawki, to jest wszystko jedno gówno i to samo, ale chętnie zrobię kiedyś też przegląd takich pierdółek. Lekcja z tego punktu jest taka jak w sumie w każdej kreskówce ostatnio, czyli bądźcie sobą i nie bójcie się sięgać po wasze marzenia. Szczególnie jeżeli tym marzeniem miałoby być Poco F4 GT z Komputronika.
Ale nie tylko. No to powodzenia w szukaniu gamingowych smartfonów, a ja chyba w końcu muszę iść otworzyć tej policji, bo tam stoją się dobijają, no od nie powiem ile czasu, ale od 2 tygodni sikam przez okno. Tak więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za od 8 do 15 lat.